O nie, no ja w CS-ie wyzywam, bo taki jest CS, no takim jestem graczem CS-a, dlatego wyzywam. Ale ja bardziej wyzywam więcej siebie niż innych. No jak? Siebie wyzywam. Co ty, ej, co ty się k***a cieszysz? Kotlet, co ty... Kotlet!
A co ty już od bandury masz?
Ja chyba Kaczor Donald we mnie siedzi.
Kotlet!
Czemu kotlet, k***a?
U nas wczoraj była taka atmosfera gęsta już, że nikt nic nie gadał.
No,
Czy wczoraj?
No już takie darcie ryja było.
Tak, wczoraj było, no wczoraj było. Mi już też się kilka razy w głowie zakręciło.
Czwarta rano, k***a, i siekiera była.
Ja myślałem, że wy mówicie o tym, co graliśmy w dzień.
I wtedy, i wtedy.
A w nocy też była afera?
No.
Potem była Gadka motywacyjna.
A są jakieś klipy?
Nie wiem, czy je zobaczę.
No już był wczoraj zajazd ciężki.
Czy jakby była ekipa Majsi, Mario, Bandura i ty, to będzie piąty odcinek z kalorii? Oj, piwko, nie wiesz, może będzie. Może już takie coś jest nagrane? Nie wiadomo.
Chciałbyś wymienić swoje skiny? Sprawdź Pirate Swap. Strona ta oferuje darmowy bonus $30 przy pierwszych trzech wymianach. Aby aktywować bonus, wystarczy wpisać kod MOSKITO. Wymiana jest banalnie prosta. Zaznaczamy skin, który nas interesuje, a następnie potwierdzamy ofertę Steam. Na stronie znajduje się również opcja doładuj saldo, która posiada wiele dostępnych metod płatności, takich jak Blik, PaySafeCard, PayPal i wiele więcej. Co ważne, z kodem MOSKITO otrzymasz dodatkowe 35% bonusu do wpłat. Jest to bardzo przydatna opcja, ponieważ dzięki niej otrzymujemy znacznie więcej pieniędzy. Ta strona jest jedną z najbardziej rozbudowanych stron na rynku. Posiada liczne giveawaye oraz zadania, za które otrzymasz darmową kasę. Nie czekaj, sprawdź link w opisie i odbierz darmowe bonusy.
Śpiewać Merghani z Johnem nauczyli mnie. I do rap to di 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 daj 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 daj.
Daj, daj.
I teraz właśnie pana mi obiecuję.
The weather outside is frightful.
Ale dostajesz banie, kurwa, ścierę, przegrałem rundę przez siebie.
So delightful.
No, dzięki.
A po co tak mówisz? No bo ty mi psujesz morale.
Myślisz zawsze inaczej niż wszyscy.
Dawaj, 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 dawaj.
Widział? Gala?
No i szyszka za 40.
Edward, Edward, Edward.
Pyka, to jesteś ten King of Olympus?
No, ja jestem Zeus. 1000.
Edward. Zabij się, Edward? Edward. Cały czas Edward, cały czas Edward, cały czas Edward.
Nie, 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 nie.
Że biegnie do BS-a. O, przebieg do BS-a.
Twoje, bandit. Aj.
Zjebałem, no.
Exit, exit i za BS-em chyba. Exit i jeden za... Gala, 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 Mario, Mario, Mario! Kucharz, je...
Zamknij p***y,
Nie no, też zjebałem. No.
Ej, co ty masz za słuchawki, Salceson?
Rzeźniak.
SteelSeries Arctis 7+, polecam, polecam.
No to wy to gówno, kurwa jebane. Chłop na pełnej gale biegnie, a ty stoisz, ćwoku.
Powiedziałeś jeden exit, jeden side i zacząłem tam wychodzić do exita i nagle krzyknąłeś gala i zdążył mnie zajebać od razu.
To prawda, to akurat się zgodzę.
No to gratulacje, no to gratulacje.
Kurwa, jebana, kurwa.
Umiem, umiem, umiem.
Dawid, umiesz smoku na schody? To idźcie do Mek 2, do Mega na
Prumkam przez was, nie przestańcie tak zwać.
Tomek A idziecie, ja tylko z Dawidem idę rampę. Tomek A, Patryk! Ej!
A!
Dwa.
Jestem ready.
Rzucaj, Dawid.
Poszedł. Dawać.
Czekajcie, aż wybuchną.
Flesze daję.
Wybiegaj, jebana.
Leci.
Ty jesteś to i takim, że kanapka pod drewnem i
Flesza mam.
O kurwa, co? Wyjdź z tego domku, kurwa, z tym m***em!
Zamknij dupę!
Weź się setę dojedźcie.
Dojechałem!
Wyjechał sandwich! A sandwich dojeżdża! Jest na schodach!
<laughs> Patrz, Mariana, to jest debil. Na chuj ty pikujesz, no na chuj.
I mordę! Z 10. levelem.
Posiedzeni jak chuj! Nie no, ja mam...
No to jesteś idiotą, mnie.
Brawo.
Ja nawet, ja myślę, że jest dwóch przez te krzyki.
Ja ale brawo, Marian.
Ty pikujesz, jak mamy planta, jestem schowany!
Bo mnie skanował i unikałem!
Nad wagą! To wypij na CT, k***o!
Ale kurwa.
Wiedział, gdzie ja jestem!
Mors, no.
Ja na chuj ty, Marian, to pikowałeś.
Idziemy mida i pierdalamy, mamy chujowy fight.
Ty chyba zamiast czekolady jesz gówno, kurwa.
Nie no, Bandura, ty jesteś najlepszy w TS-ach, kurwa, zajebisty jesteś, ja pierdolę.
No nie, no ale to nie chodzi o to, że jesteś lepszy, słabszy, no
Daję smok.
Dobrze, dobrze, no dobra.
nie rób się Tuszyński, drugi.
O.
Pierdolisz, jak ty co drugą rundę przypierdalasz zjeba...
Upośledzony to tylko potrafi, upośledzony to tylko potrafi wędkę.
I drzesz mordę, że pedofile i że komendant ci w dupę ruch. Się kurwa!
Ale mamy 2 na 1, nie możesz się schować?
Zamknij mordę w końcu, kurwa!
Komendant i ksiądz, komendant i ksiądz.
Kup se łódkę.
<laughs> Komendant i ksiądz w dół.
Mój tata pracuje w policji.
gala jeden.
Leży kon. Mój tata <laughs> pracuje w policji.
Ostatni gala. Kuchnia.
Gdzie last?
Ja no.
Kuchnia.
Bejtuj,
Zbejtowałem go tylko.
Czekaj. Czekaj.
No ty psie bejterski!
<laughs>
Łysa też! Ja się zastanów, co ty robisz!
<laughs>
Dajcie broń! Patryk, Zipek.
Kiedy tego lana gramy?
Chciałem się przejść, kurwa, w pokoju.
Ja pierdolę, co za bejter je.
Nie, kurwa, najgorsza.
A gdzie ty kurwa, ściero stoję za tobą? Łap.
Co się ulana, już nie można schylić w grze teraz? Czy co, kurwa?
Można rampę. Tomek dojeżdża, jeden.
No co za gra, dojeżdża apsy.
No a, dojeżdżam, dobra.
Dojechała psy chyba, nie
Dojechał psy, dojechał, bo mi...
Swe...
Leży? Jeden apsy dojechał z tego, co mówisz.
Biegnę do A, biegnę do A.
Dżungla chłop. No nie, na drewnie jest jeszcze jeden.
Chwalcił się.
Jeszcze jeden weź, wszyscy na sobie.
Gala. Gala, BS i...
Wszyscy na.
Super, Dawid.
Ej, ale na chuj ty odzywasz p***ę swą. Wyobraź sobie, stary, że masz burgera z Five Guysa i że oni chcą ci go zabrać.
<laughs> Dobra.
I szejka, i szejka.
Dobra, wyobrażam sobie to. Burger Five Guysa. Mają go, mają go.
Nie da rady, nie da rady.
Idę po burgera. Idę.
Do kuchni akurat.
Jest.
<laughs> Doku.
Gdzie on, kurwa? Gdzie oni go mają?
Zmiesza on trzy pestki, trzy heady?
O,
No.
<laughs>
o!
Rozciągasz koszulek.
Leży?
Skona.
Jeszcze jeden. Jeszcze jeden gdzieś.
Idę, idę, gdzie?
Skona i okno, kona i okno.
Nie wiem, nie wiem. Default albo paląca, default albo paląca.
Kon okno.
Okno.
Pod drewnem, pod drewnem. Zabijesz pod drewna? Tak.
Tak, zabiłem, ale gdzieś tam, no.
Chuj panie kapitanie.
Z dżungli chyba.
Gala pikuje, gala
Jeszcze jeden.
Brawo.
pikuje.
Leży.
Gala pikuje.
Wejdź.
No k***a, no to go zabij, no! To jedna.
Anderze, no! Jest scout w oknie.
No.
Zeus, Deus, Kosmodeus i Morele Max.
Nice. Super.
Łącznik, łącznik, łącznik. Dobrze, i okno, okno, okno.
Ceta. Zeskoczył.
Kon.
Pakę ma. Jeszcze jeden. Under chyba.
Czekaj, ja pójdę od gali na spokojnie.
Ja go tu coś rozpraszam.
Idź, kota. Idzie do kona.
Dwa.
Tobie, nie wie o tobie. W plecy.
Ja mam digla do... No i wcelowany w czorta. Mówię, poczekaj, robię mu od tyłu, no.
<laughs>
Robi mu. <laughs>
Mówię, poczekaj, robię mu tyłu, no. Nie mogę na niego czekać, bo mnie już kusiło.
Chyba się zżygam.
Czemu?
Blisko rampa. Ciekawe skąd on to wie, że tak strzela.
Nie wiem, ma smoka i skanuje na pałę, tylko
Nie, patrz, skanował prawie we mnie, debilu jebany.
stoisz na pozycji najbardziej popularnej na tym miejscu.
Po głowie, po głowie wyjedź!
Pod drewnem.
Jedź, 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 dawaj, dawaj, Mati.
Pod drewnem.
Pal go!
Czekaj.
Schody.
Próbuję.
No to standard.
Pod schodami i na schodach.
Nieźle, zero. Chłop wybiegł z całego palaka.
Po głowie jest.
No z całego palaka wybiegł.
O, darkie.
Słyszałem go.
Kurwa, ogarnijmy to, już robimy to lepiej zajebi.
Daję smoka schody. Pyka, Mario, Bandit idą apsy. My dajemy smoki z Trelą.
Yes, sir.
Daję.
Wyjazd, jedziesz z tym.
Nie za wcześnie, za wcześnie, to dobra.
Flashuję sobie.
A mać!
Flash pyta.
-1. CT.
MK gdzieś wieły.
A kałacha macie na drewnie. Super.
Można tego kałacha podnieść?
CT.
C, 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 C.
Cio. Dwóch CT, dwóch CT Trela, dwóch CT Trela.
A ja czekam. To ja ci zbejtuję i spróbujesz zajść, co?
Nie, nie mogę, nie mogę, dżungla nierozbita.
To rozbij i podejdź do mnie, rozbij, rozbij dżunglę teraz.
Wyszli, wyszli, wyszli. Default.
Standard.
Default po głowie. Leży i paląca, paląca chyba.
Nie, nie, C, C, C.
C, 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 C.
No co za frajer, no.
PK, ty miałeś wszystkie granaty?
Zajebał mnie.
Chłopie, jest nowy sezon Fortnite, a ty sam grasz w CS-a. No mega sam gram.
Chuj na swój Fortnite, wsadzę kilofa w dupę.
<laughs>
<laughs> Siadaj na kilofa.
Siadaj na kilofa.
Oby cię pan z tego buca gdzieś wywiózł. Na przejażdżkę.
<laughs>
Tylko nie zapomnij podziękować mu.
O!
Jest do lewej.
Ja ale no.
Dwie wupy grają.
Na pełnej dojechał rampę.
Jaki jest wasz ulubiony Teletubiś?
Lala.
Cio, cio.
Widział cię Trela.
Tak, pedał.
To.
Nie idziemy.
A.
Z palących cię widział.
Moja lali, moja!
Idźcie, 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 paka.
La la.
Mario i Bandura niech idą pod B. Czekacie pod B w apsach, nie robicie ani kroku. Pyka, idź apsy.
No.
Trela, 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 chodź tu, chodź tu, bo jesteś ważny. Kup smoka. Kup smoka. Czekaj, Pyka, w tych apsach, czekaj. Wyczekajcie w tych apsach B.
Tak, ja na shifcie idę.
Nic nie róbcie, nic nie róbcie w tych apsach. Stójcie po prostu w kuchni. Trela, dajemy smoki i wbiegamy do Pyki do pałacu stąd i wybiegamy A. I oni niech robią ten.
Smoka mamy, ale dawać.
Dawać, ja dałem.
No, no, no.
Daję flash, jazda. O.
Nic nie widzę, nic nie widzę. Gdzie jestem? O!
Dawaj, dawaj.
<laughs>
Na drewnie, na drewnie, dawaj, dawaj, dawaj.
No to teraz ja mam.
Leży.
Nice, nice.
O, to teraz uspokójmy.
Tak.
Trzymaj Seba. Daj mi degel.
Pierdalam, bo nie mam co.
Daj mi degel.
Cicho, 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 cicho.
Widział cię.
No daj mi. Dobra.
Czemu ty stepy robisz? Czemu stepa dałeś?
No niechcący, no k***a! Po chuj wszystko komentujesz, no k***a!
Ulana, masz palce za grube, co ty robisz, k***o?
No dobrze, że ty jesteś fitnessiara, do k***a!
Chodzisz, k***a, puszczasz
Jebany kurwa!
Friendly fire, friendly fire.
stepa, k***a.
No co za typ, no!
Łazisz, k***a, shifcie i puszczasz shifta, Kyle Broflowski, k***a.
Dole.
Kyle spółka z o***a.
Fitnessiak kartel, kurwa!
O.
Jeba...
Ulańcu je...
Kurwa, najpierw brzuch, później bandura, do chuja. On się przypierdala do mnie.
K***a, ty nie... A...
Najpierw brzuch, później bandura fitnessiaro. Pyka twoje jest. 18 sekund. Fu, dobrze ci idzie.
Chcę broń tylko.
Ja.
Weź se młotek i mu <laughs> Nie spiesz się.
Weź skasuj pomidory i Seven Daysa.
Zabuduj się, zabuduj się.
Super.
Ale ci wy... <laughs>
A i chciałem tak docelować mu.
Pięknie.
Daję smoka. Dawać, ugrajmy jeszcze dwie. Dwie ostatnie nasze.
Daj mi ktoś smoka jednego, daj Mario smoka.
Ja daję okno.
Lećcie w kona, ja smokuję z tego shorta.
<laughs> Daję okno. Daję okno, daję okno.
Ale kon.
Ja idę egzekuta za.
Egzekutasa.
Fleszuję pod kon.
Ej, no czego nie mów...
No.
A, to ja dałem tego smoka. Ej, jak ten smok nie jest ja już wybiegłem.
Wjeżdżacie, wjeżdżacie?
Okno AWP, okno AWP, okno AWP. Wepchajcie tego kona, wepchajcie tego kona.
Pchajcie, pchajcie.
Mam go, macie go tu,
No spróbuję.
Tam.
macie go tu!
Pod drewno sprawdź bandura. Bandura pod drewnem sprawdź.
Ja no i przez smoka mnie zajebał.
Nice. Jeszcze gdzieś musi być typ.
Gdzie bomba? Bomba.
Nie ma, może być w pałacu on.
Masz ją.
Schody dwóch.
Schody.
Schody.
Schody jeszcze jeden.
Po głowie chyba.
Nie pikuj bungee teraz, nie pikuj go.
Trela zabija, nie pikaj, nie pikuj.
I short, i short, i short!
I gala, gala.
I short
I short.
Ostatni short.
ostatni!
Fleszuję pik.
Brawo.
Super.
Dawać jeszcze jedna. Oj, ugrywamy pistole, jedziemy.
Mogą jechać mida.
Oj.
Dobra, zróbcie klipa i dajcie rzeźnikowi.
<laughs> Nie, no dobra.
Rampa.
Ja mam dość.
Rampa z shotgunem.
Skusiła wupka, co? Frajerze.
Biegnę do ciebie, Rzezior.
Dobra, dawaj, braciak.
Rampę zajęli. Jest rampa.
Flashuję, Rzezior.
A 4, 3 H jest.
<laughs> Jak 3H?
Mam wrażenie. No jeden był w besie, dwóch było pod schodami, jeden teraz skakał mi rampa.
No mega 3H, dwóch w kuchni stoi, frajerze.
Tylko nie frajerze, dobra.
Nice, Mario, jeszcze jednego.
No i rampa cały czas.
Cicho.
Uważaj.
Nice, kuchnia, kuchnia!
Kuchnia.
Wiem, słyszałem, cicho.
Bo teraz. Musisz to zrobić. Exit będzie 100%. Patrz teraz. Jest.
Okno.
Lewo.
Co ty k***a robisz?
Super. Super. Mariusz, tak jest. Nie, uspokój się.
Fake, fake, fake.
Uspokój się teraz.
Zamknij się, bo nie słyszy nikt.
Uspokój się.
No i dole to w dół.
Ale Mario, czego nie fejkujesz, jak masz 1v1 i wiesz, że gość jest...
Bo chciałem zagrać tak, żeby spróbować zrobić na raz, no, bo myślałem, że może mnie nie piknie, bo będzie myślał, że ja fejkuję i może go zajebię, czaisz? Ale miałem motywację w uchu prawym i nie dałem rady tego zrobić.
A zdarza się tak, że jak kładziesz się do łóżka już po całym dniu, to płaczesz do podusi?
Tak, kurwa, mać mam
<laughs>
On fejkuje też, jak się kładzie.
dosyć.
<laughs> On się tak kładzie, potem wstaje jednak. Jednak nie?
<laughs>
Ja.
Dawaj okno.
A kładziesz się na raz, czy Daj, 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 ratataj, to jest ma familio, to jest ma familio.
No dawaj, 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 końcówka ważna, zamknij się. Jadą B!
Biego, jadą B.
Jadą B, jadą B, jadą B.
Wjeżdża na
Nie widzę nic.
Jestem z wami. Dawid, chowaj się.
Ej, kurwa, czy nie?
Fake, fake, fake.
Fake.
Z dwóch.
Dwóch. Jeszcze jeden może.
Biegnę, ja od konekta biegnę normalnie.
Idę do ciebie, Patryk.
B, B.
Ja jestem...
B.
Nie.
Jeden B, CT ci jedzie, no! Dajcie
Jedzie mi CT, pomóż mi.
Obity jeden, jeden obity.
mu info.
Ja nie widziałem, co miałem dać.
Jeden jest obity.
Jeden będzie plecy od Andera. Plecy od Andera będzie.
Dwa dni.
Brój, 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 brój.
Brój, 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 brój. Kon będzie trela raczej. Albo CT. O, słyszysz.
Oj, kłopoty.
Ja!
Ja dole.
Ja!
Dobrze, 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 mamy to.
Kurwa mać.
Ej, ale mi się wydaje, że on go najpierw zabił, a potem było słychać, że on rozbroił.
A, no tak było.
No, dostałem najpierw banie, no.
Ja z braciakiem B.
Jadą, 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 Rzezior. B, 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 B.
Pod konem jeden.
Minus.
Reszta B, reszta B. Dobrze.
Nice.
Zero ma, spolił się.
Super broski.
Ławka, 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 ławka.
Tak?
No.
Ekstra broski, nice.
Apsy leży. Podchodził, może być rampa zaraz. Jadą.
To fake chyba, co?
Top mid był jeden z Diglem.
Ej, jak siedzi, tylko mu czepek widać. Nice.
Dawaj go Sebek, ja go odbiję ten.
<laughs> Nie wiem, jak to jest baniak.
Nice.
Nie wiem też.
Dobrze, Marian.
Nie dajcie planta.
Śpiewać ładnie bracia nauczyli mnie. Daj, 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 daj.
Brawo.
Ekstra.
Super.
Teraz.
Poszedł.
Nie trafili okno.
Leży mi.
Cio, sprawdzam B, ja sprawdzam B.
Smokuję tą rampę, smokuję rampę.
Palili B.
Jestem under.
Ale cofa. Cofa chyba.
Top mid.
Masz flesza, żeby dać? Flesza, co?
Cio, cio.
Ja.
Dajcie ciszę. Cisza na radiu.
Top mid. Top mid cały czas.
Pod B nie widzę, pod B nie widzę, nie widzę pod B.
Smoke exit. Okej.
Mam 1 HP.
Cio. Leży, paka.
Ja też.
Pod oknem.
Puszczaj, no. Dawaj, Mary.
Pod oknem. Ej, dżunglę mi w las, dżunglę mi w las!
Ja jestem schowany, nie krzycz.
Ja mi się wydawało, że ja to jeszcze...
Tak nie mają.
Leży.
Sorry, next.
Nic się nie dzieje.
A, jest tam!
TV.
Lecie B, ja zostanę A.
Cio, cio.
Idę do ciebie, ale...
Dobrze. Jeszcze jeden.
Palak.
Apsy. Pakę wziął.
Idę, Dawid.
Pakę B biegnie.
Wziął pakę, biegnie B. Dawaj bandura.
Ja go flashuję.
Dawaj. Bez. Dobrze, dobrze, dobrze.
I rampa było.
Zeskoczył pod kona, zeskoczył. Ja ginę, konie.
Chcesz flash mid?
Kona mógł wejść.
Uważaj tu, bandura.
Flash mid.
Bandura pałac, uważaj.
Leży z kona. Jeszcze pod konem, jeszcze pod konem.
Idę, idę, idę.
Rampa.
Mam bez znowu.
Ja jestem frajerem. Rampa. Wychodzi rampa, wychodzi rampa. Wychodzi rampa.
Pakę mam, pakę mam.
Bomba nam idzie.
Rampa wyszedł bandit.
Dobra.
Ja patrzę z ledera tak jakby kran tutaj.
Raczej sandwich, coś takiego, Trela. Sandwich na schody może gdzieś. Jeden na bankę jest. O.
Sandwich leży.
I pałac, pałac, pałac.
Paczki, paczki mi ty Mario masz.
Pałac jeden.
Pikuję, czekam.
Mała
Nice, Trela.
Nie ma mnie.
Ostatni był na midzie.
Mid.
Paczki. Super.
Brawo, super runda, brawo, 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 brawo.
Mid, dwóch.
Chcesz flesza jeszcze?
Da, daj, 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 daj.
Leci. Poszedł.
Nie ma pałacu A.
Wleciał kona, wleciał kona!
Leży, jeszcze, kon.
Jest 1B, jest 1B.
Mid, paczki.
Jeden pod B był.
Jeszcze jeden.
Super next.
Jeszcze u mnie! Help! Jest łącznik cały czas.
Zachodzić się.
Mario.
Gdzie zachodzić?
2B, 2B, 2B.
Brawo.
Smok pod ciebie.
Ja zostaję rampa.
No i git, ładnie. To domek cały czas.
Zagraj do tego.
Cicho, cicho!
Zagraj.
Auto.
Auto.
Dwóch?
Sandwich cofnął.
Paka.
Ja, Mario, tu masz takiego farta.
Pyka na dole.
No jak, na górze chyba.
Do góry jest.
A tak, dobra, przepraszam.
Cofam. Cofam z bombą.
Ucieka, Dawid. Nie, możesz. Mariusz, złap go.
Podchodź B.
Zakręt można.
Daj, daj, daj. Nie gin, nie gin, nie gin, chowaj się.
Gdzie jest?
Chowaj się.
Dobrze.
Brawo.
Nice. Ale ich tam, co, bandzior?
Dobrze, dobrze, Mario.
<laughs> Bandzior! No ale Mario to jest legenda.
No działa.
Mario to jest gołcik.
Chcesz jeszcze jednego?
Nie. Wybieg mid leży.
Leci.
Super.
Rampa była, rampa była.
B.
Flash leci.
Nie widzę.
B digle.
Smokuję doma.
Ja smokuję rampę.
Podchodzi. Podchodzi mi.
Może ci przebić tego smoka.
Rampa po prawej.
Mario. Pali, pali mnie.
Po co? Nie musisz, nie musisz, nie musisz Bandurego.
Uważaj, Mario.
Czekam na ciebie.
Nie wy się.
Paka do B. Plantuję.
Leży. O, mega.
Ostatni B się.
4 na 1 razem.
Jaką wam planta robi, jak wy jesteście na B?
Flashuję, smokuję CT.
Bieg już na dół.
Flash B.
Smoke CT Bandura daje, grając pod CT.
No to wiesz co.
Ja wiem, Patryk.
Na rampę.
<laughs> Dawid, mogę się flesze w rampę dać i piknę.
Mario!
Ja idę im pomóc do B.
Leder.
Sadzicie na ninja pyka?
Kurwa, nie wiem, czy oni nie czekają na rampę.
Daj, daj i cofnij.
A ja wchodzę
Całkowicie.
Wejdź pałac, dobrze, no.
do
Flesze.
Oni coś mi idę w plecy.
Fajczył się B, fajczył się B.
Grajcie tam mocno B albo dajcie sobie boosta ninja. Kon.
Ma boost ten ninja.
Ty? Cii, cii.
Cio.
Będzie A.
A coś.
WPB?
Cio.
I z rampy. Wie o tobie.
Pałac k***a, skanuje. Ja go pikuję.
Podchodzi ci. Gala ci podchodzi też.
Leży. Nie wiem, gdzie jest.
Brawo, bandzio!
Super bandura. Jest w besie!
Ty jesteś...
Razem, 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 razem.
Razem chodź, razem chodź, razem, razem.
O.
Czekaj. No to poszliśmy razem.
Czemu tam biegniesz?
No bo ja lubię jakoś od gali odbijać.
No to już odbija, ja czekam. Plant.
Jest besowo, besowo, besowo we wnęce.
Poczekaj, smok mi schodzi. Smok mi
Leży.
Nice.
Ej, ty zszedłeś, czy on cię w***ał ninja?
No ty k***a tam chrumkasz, Mario!
Nie, on mi od razu jakby wiedział. Nejdował i od razu wcelowany w ninja.
Poszedł flash, boom.
schodzi.
Patrzę z konekta, patrzę z konekta.
Poszedł, poszedł, poszedł już.
O, czemu ja nie słyszę?
Ja wyjeżdżam to.
Rampa. Rampa
Smoki B.
Brawo.
jeszcze obity, jeszcze obity, wychodzi.
Flashuję.
Idę od CT, idę od CT.
Wejdź w sandwicha, w sandwicha wejdź.
Ej, ja jestem na kanapce.
I stój, i stój, bandit. Tu zrobisz dwa fragi.
Rampa leży.
Nice, to ten.
Dobrze. Jeden był pod B.
Mit do kona.
Kon.
Kon, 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 Mario.
Kon 100%, on skoczył.
Zostaje w B.
Jest kon. Nice, brawo.
CT leży.
Super.
S. Ty okno jeszcze jeden chyba.
Rampa, rampa, rampa.
Ale rampa, rampa, no.
Nie, nie musisz.
Cicho, cicho!
Bandy go zabija na easy.
Ale go w***ał z kapki.
Awka, CT, CT. Chodź tutaj.
Ale k***a, Trela jak łyse kunie idziemy łeb w łeb, nie?
Dobrze jest, no. Ładny komp.
Jak stare łyse kunie.
Rundę nie wygrali, dawać.
No to żeś teraz k***a powiedział.
<laughs>
To teraz zobaczycie, co się stanie.
Kurwa lipa.
Rampa.
A ma digla.
Nice.
Jeszcze kon, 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 wchodzi do prawej.
Puszczam B.
Lewo, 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 Mario, lewo, Mario.
Rampa mi wychodzi, rampa mi wychodzi.
Bench, bench, bench.
Masz flash, Trela?
Ta, leci.
Zasmokowali mnie, rozbijam sobie.
Dżungla!
Nie, to już tragedia była.
Pomagam Seba. Jeszcze jeden. A ja jedną pestką. No
Kurwa, jakbym ich
Moja wina, Trela.
nie, to jest nie fart, to nie fart,
Trela, moja wina. Nie, to nie, nie,
Mario, ty tam miałeś
to nie fart.
nie.
smoka, czy co tam miałeś?
Nie, to jest moja runda, panowie.
Gdzie?
Ej.
Jadą?
Ej, wyszli, wyszli, Tetris.
Jadą.
Flashuję ci Tetris.
Jeszcze. Jadę na miękko z nimi.
Idę już do was od razu.
Pałac!
Sandwich i domek.
Pałac wyskoczył.
Sandwich!
Zabiłem?
Tak. Sandwich. Ninja!
Rampa, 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 rampa. Rampa i
Pod drewnem, pod drewnem, pod drewnem.
Widział mnie.
Wychylaj, wychylaj głębiej pyka.
Zero ma.
Dobrze.
Nice!
Brawo!
Ale
Yes!
O ja pierdolę.
Yes! Ale biało.
Kurwa i mnie Trello dwa dipsa przebił. Ale afera, nie?
A, kolega, ale
Ale no comeback mocny.